Wyobraź sobie miejsce, gdzie natura spotyka się z codziennym życiem, położone przy Kampinoskim Parku Narodowym. To raj dla miłośników przyrody i aktywnego wypoczynku, oferujące niezliczone szlaki piesze i rowerowe oraz miejsca idealne do relaksu na łonie natury. Oto Twoja przyszła działka o powierzchni tysiąc pięćset metrów kwadratowych, częściowo zadrzewiona, idealna pod stworzenie wymarzonego domu i ogrodu. Gotowa do zabudowy, uzbrojona w prąd i wodę, czeka na Twój nowy dom, znajdujący się piętnaście minut spacerem od Kampinosu. Działkę możesz zabudować domem jednorodzinnym lub bliźniakiem. Centrum Leszna znajduje się pięć minut jazdy samochodem, gdzie znajdziesz wszystko, co potrzebne: sklepy, szkoły oraz inne usługi. Naturalne zadrzewienie daje Ci możliwość tworzenia pięknego ogrodu, gotowego miejsca do wypoczynku i relaksu. Nie zwlekaj! Odkryj tę wyjątkową działkę i stwórz swoje wymarzone miejsce, w którym spędzisz wiele niezapomnianych chwil.